Agricultural Team prezentuje.
I wychodzi na to, że wy jako pierwsi po prostu zrozumieliście tę ideę. A to jest bardzo ważne, dlatego że wtedy właśnie chcieliśmy, żeby ktoś nam zaufał. I właśnie to był ten moment, kiedy wy to zrobiliście.
Także bardzo wam dziękuję. Zobaczcie, jak ta impreza się rozwinęła i to jest wasza zasługa. My tylko podążamy waszym torem, próbujemy wyłapywać wasze myśli i pomysły i próbujemy je skanalizować. Dziękuję wam za to, że współtworzycie z nami, myślę, naprawdę bardzo fajną, owocną, taką praktyczną, pożyteczną dla wszystkich imprezę. Bardzo, bardzo wam
The end. Oh, I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. If this is how it all goes down tonight, and this is how you bring me back to life. This is what it's like when we collide. And this is how you bring me back to life. Breathing, lost all feeling. I'm barely breathing, still holding on. I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. If this is how it all goes down tonight, and this is how you bring me back to life. I'm broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. If this is how it all goes down tonight, and this is how you bring me back to life. Broken and I'm barely breathing. I'm falling 'cause my heart stopped beating. This is what it's like when we collide. This is how you bring me back to life.
Lub też opony bez płaszcza w środku, czyli bliźniaki.
Długa, do długiego czasu. Część z Was jest prawie wszystkie edycje, a może nawet ktoś jest wszystkie.
Informacji. Piszemy o tych maszynach po to, żebyście mogli Państwo przeczytać najpierw dokładnie wszystkie dane techniczne o maszynie, a potem dopiero móc przyjechać, zobaczyć te imprezy na żywo na naszych imprezach eRobocze Show. Czyli czytaj i testuj. I redaktorzy, dziennikarze odwiedzają też Państwa, naszych prenumeratorów i nie tylko.